Witam wszystkich zebranych, mówi Zofia z Krakowa, pobudka poranna. dwudziesty dziewiąty październik dwa tysiące jedenasty rok, czwartek, Psalm sześćdziesiąt dziewięć, werset szósty. Wybawi nas mimo naszej winy i głupoty. Boże, Ty znasz głupotę moją, a winy moje nie są Ci tajne. Odkupieni z przekleństwa. Zobacz Galacjan trzy, dziewięć do czternaście. O nierozumni Galacjanie, któż was omamił was, przed których oczami został wymalowany obraz Jezusa Chrystusa ukrzyżowanego? Tak więc ci, którzy są ludźmi wiary, dostępują błogosławieństwa z wierzącym Abrahamem, bo wszyscy, którzy polegają na uczynkach zakonu, są pod przekleństwem. Napisano bowiem, przeklęty każdy, kto nie wytrwa w pełnieniu wszystkiego, co jest napisane w Księdze Zakonu. A, prze, a że przez zakon nikt nie zostaje usprawiedliwiony przez Bo- przed Bogiem, to rzecz oczywista, bo sprawiedliwy z wiary żyć będzie. Zakon zaś jest z wiary, nie jest z wiary, ale kto go wypełni, przezeń żyć będzie. Chrystus wykupił nas od przekleństwa zakonu, stawszy się za nas przekleństwem, gdyż napisano: przeklęty każdy, który zawisł na drzewie, aby błogosławieństwo Abrahamowe przeszło na pogan w Jezusie Chrystusie, my zaś, abyśmy obiecanego Ducha otrzymali przez wiarę. Przeciwnicy Pawła musieli być zdumieni jego odważnymi słowami zawartymi w Galacjan trzy dziesięć. Z pewnością nie sądzili, że znajdują się pod przekleństwem. Oczekiwali raczej błogosławieństwa za swoje posłuszeństwo. Jednak apostoł napisał jednoznacznie: na tych wszystkich, którzy polegają na uczynkach wymaganych przez prawo, ciąży przekleństwo. Napisane jest bowiem: przeklęty każdy, kto nie wypełnia wytrwale wszystkiego, co nakazuje wykonać Księga Prawa.
Paweł porównuje dwie zupełnie odmienne możliwości: zbawienie przez wiarę i zbawienie przez uczynki. Błogosławieństwa i przekleństwa przymierza wymienione w dwudziestym pierwszym i dwudziestym ósmym rozdziale Księgi Powtórzonego Prawa są jasne. Ci, którzy są posłuszni, są błogosławieni, a ci, którzy nie są posłuszni, są przeklęci. To znaczy, że jeśli ktoś chce polegać na posłuszeństwie prawu jako warunku akceptacji przez Boga, musi zachować całe prawo. Nie mamy swobody wyboru, czego chcemy przestrzegać, ani nie powinniśmy zakładać, że Pan jest gotowy przeoczyć kilka błędów od czasu do czasu. Możliwości są tylko dwie: wszystko albo nic. To oczywiście zła nowina, nie tylko dla pogan, ale dla każdego, ale także dla legalistów stojących w opozycji wobec Pawła, gdyż wszyscy zgrzeszyli i brak im chwały Bożej. Rzymian trzy dwadzieścia trzy. Bez względu na to, jak bardzo staralibyśmy się być dobrzy, ze strony prawa możemy liczyć tylko na jedno. Potępi nas jako przestępców. W jaki sposób Chrystus wyzwolił nas spod przekleństwa prawa? Zobacz Galacjan trzy trzynaście, drugi Koryntian pięć dwadzieścia jeden. Drugi Koryntian pięć dwadzieścia jeden. Od tego, który nie zna grzechu, za nas grzechem uczynił, abyśmy w nim stali się sprawiedliwością Bożą. Paweł wprowadza kolejną metaforę, by wyjaśnić, co Bóg uczynił dla nas w Chrystusie. Greckie słowo przetłumaczone jako wykupił oznaczało wpłacenie okupu w celu uwolnienia zakładników lub wyzwolenia niewolnika. Ponieważ zapłatą za grzech jest śmierć, karą za przekroczenie prawa nierzadko był wyrok śmierci. Okup zapłacony za nasze zbawienie nie był mały, kosztował życie Chrystusa. Zobacz Jana trzy szesnaście. Jezus wykupił nas z przekleństwa, biorąc na siebie nasze grzechy. Dobrowolnie przyjął na siebie nasze przekleństwo i cierpiał za nas pełną karę za grzech. Paweł posługuje się słowami z piątego Mojżeszowej, Mojżeszowej dwadzieścia jeden dwadzieścia trzy jako biblijnym dowodem. Zgodnie z żydowskim zwyczajem dana osoba była pod Bożą klątwą, jeśli po egzekucji jej ciało było zawieszone na drzewie. Śmierć Jezusa na krzyżu była postrzegana właśnie jako przykład tej klątwy. Nic więc dziwnego, że dla wielu Żydów mowa o ukrzyżowanym Chrystusie była powodem zgorszenia, gdyż nie byli oni w stanie pojąć, jak Mesjasz mógł być przeklęty przez Boga. Ale tak właśnie zakładał jego plan. Mesjasz poniósł przekleństwo, jednak to nie było jego przekleństwo, ono było nasze. Dziękuję.